Dzień dobry wszystkim. To, co mnie uderzyło dzisiaj, to niewola egipska. Boimy się zmian, boimy się iść do przodu. Jak Mojżesz powiedział do ludzi, chodźcie, chodźcie ze mną, ja was wyprowadzę, dam wam lepsze życie. Zaufajcie Bogu. Co ludzie powiedzieli? No niektórzy poszli za Mojżeszem, zaryzykowali, ale niektórzy, mm, a co ja tam będę miał, pustynia. Ja zostanę tu, gdzie jestem. Ja się boję, boję się zmian. I ten przykład bardzo mi się spodobał. To, co jeszcze y, powiedział nasz cudowny trener, że rozłóż duże zadania na małe kęsy. Jeżeli ja chcę jakiejś zmiany, na przykład chcę schudnąć, ale nie mam siły pójść na siłownię i trenować jak inni godzinę dziennie, to wystarczy, że wstanę codziennie rano, zrobię trzy przysiady i już będzie coś. Potem zrobię pięć, potem zrobię dziesięć. Pomalutku, aż polubię to, co robię. Jeżeli chcę zbudować firmę, jeżeli już wiem to wszystko, co dzisiaj powiedział trener, jak, to też trzeba robić to małymi kęsami. Trzeba rozdzielać zadania. Trzeba słuchać ludzi. I to jest dla mnie bardzo ważne. A przede wszystkim,
Different point?
a przede wszystkim wdzięczność. Już wcześniej słyszałam coś, co chciałam wam powiedzieć, że ludzie leczą się z niesamowitych chorób. Leczą się z raka, leczą się z depresji, co jest dzisiejszą zmorą, dzisiejszą chorobą naszego społeczeństwa. Nawet leczą się z poczucia samotności, jak codziennie dziękują za to, że mają zdrowie, że mają rodzinę, że mają Boga, że mają kogoś bliskiego. I bardzo jestem wdzięczna, że tu jestem na tym cudownym spotkaniu i wdzięczna, że mogłam do was to powiedzieć. Dziękuję.
Okay.
Dziękuję.